A gdzie się klika, żeby włączyć Gemini? Trzeba w te kółeczko, wiesz, ale ty nie umiesz chyba klikać w te kółeczko. No co ty Umiem, pa. O nie. Mówiłem ci, to nie jest dla pluszaków. Hello, Gemini. Czemu włączyłeś te gówno po angielsku? To nie jest po angielsku, tylko powiedziałeś do niego po angielsku. A. What's your name? Co jest? On też jest asystentem. No. I co? To nie jest wirus też. Miałeś rację. A gdzie włączyć, żeby się zamknął? No już. Tutaj jest koniec. A. To jest koniec po niego po portugalsku. Potem będzie. Hola Gemeos. Ona mówi po rosyjsku czy co? Ona mówi po portugalsku, tylko nie umie portugalskiego. A. Czemu jest taki cichy? Nie wiem. Dobra, włącz. Ej, ja. Zwiększ głośność. Cześć, Gemini.
Miło Cię poznać. Co mogę dla Ciebie zrobić?
Kupić na Allegro kibel? Coś ty powiedział? Masz tam!
Kibel oznacza toaletę. Czy chcesz kupić toaletę na Allegro?
Mały fentopada. Kto chce pierwszy? Ja! Okej, jak ty masz na imię? Misiek123XD. Aha. Misiek123XD zgłosił się pierwszy. Jakie to gówno? Jakie to gówno? No nie psuj tego, bo to jest drogi telefon. Mam gdzieś te telefony. Obchodzi mi tylko jakieś serduszko. O dobra. Misiek 123 XD odpada. Kto chce trzeci? Ja! Kto pierwszy się zgłosił, bo nie wiem, kto tak krzyknął. Ja! Ja! To ty, CraftyCorn? Tak. A co to za gówno? Nie dla plużaków. To jest Samsung Galaxy. Nowy wyposażony telefon. Aha. A co znaczy telefon? A to taka rzecz, którą się używa na przykład jak chce się zrelaksować, albo jak chce sobie coś.